Mam przyjemność Państwu zaprezentować właśnie firmę Wellstar, produkty i, i plan marketingowy w drugiej części. Może zacznijmy od takiego pierwszego slajdu. Jak chcemy żyć w przyszłości? Każdy z nas ma dwadzieścia cztery godziny na dobę i w zależności od tego, jak wykorzystujemy te godziny, tak mamy też od, o tyle zarabiamy i, i taki jest nas, nasz status. Ja kiedyś pracowałem na etacie. Podobało mi się, jak ktoś mi mówi, kiedy mam mieć wolne, kiedy mam być zmęczony, kiedy mam iść na urlop, albo kiedy, kiedy, ile mam zarabiać, tak? Bo to, bo to najbardziej bolało, że cały miesiąc człowiek pracował nawet ciężej, a, a niekoniecznie szły za tym pieniądze. Wziąłem sprawy w swoje ręce i y, otworzyłem jedną firmę, później drugą. Y, szło czasami dobrze, czasami gorzej, natomiast im więcej miałem pracowników, tym mniej mnie było w domu. Czy ktoś kiedyś mi powiedział, że y, każdy pracownik to jest dodatkowy ból głowy. Nie wiem, czy słyszeliście takie stwierdzenie. Ja jako przedsiębiorca musiałem zrobić praktycznie wszystko w tej małej swojej firmie, bo jak są duże przedsiębiorstwa, to mają poukładane działy, kadry i tak dalej. Najwięcej w Polsce jest biznesów małych, gdzie jest kilku pracowników i ja już po prostu nie dawałem rady, a jakby charakter tego biznesu był taki, że jeżeli coś sprzedajemy, no to mamy pieniądze. Jak mi w firmie nie ma, no to nie funkcjonuje to wszystko, więc nie mogłem być chory, nie mogłem jechać dalej gdzieś na urlop, wykorzystać te pieniądze, które zarobiłem, bo musiałem siedzieć cały czas w firmie. I to nie ja miałem ten biznes, tylko tak naprawdę biznes miał mnie. Trafiłem kiedyś na ciekawą koncepcję biznesową, kiedy, a jeszcze pracownicy, którzy u mnie pracowali, no, przekazałem im wiedzę, poświęciłem im bardzo dużo czasu. Co zrobili? Niektórzy otworzyli swoje firmy, niektórzy poszli do konkurencji. Więc to też jest taki argument, który mi powiedział, że no, nie tędy jest droga. Poznałem fajną koncepcję biznesową, gdzie, gdzie nie mam szefa. Tak? Nie, nie ma szefa, więc nikt nam nie mówi, co mamy robić. My też nie jesteśmy niczyim szefem, więc nie wydajemy poleceń. Dajemy przykład tego, co się robi i wspólnie wspieramy się, żeby zarabiać pieniądze. Bardzo mi się to spodobało i najważniejsze w tym... Cześć. Najważniejsze w tym jeszcze było takie słowo jak dochód pasywny. Nie wiem, czy kiedyś, kiedykolwiek Wam się takie słowo obiło uszy.
Kiedy nie my pracujemy na pieniądze, tylko pieniądze pracują dla nas. Tworzymy tak zwaną dźwignię finansową. Dlatego można podwoić swoje dochody, można pracować tylko dwadzieścia godzin tygodniowo i, i, i zarabiać więcej, bo tu nie chodzi o to, żeby zarabiać więcej, trzeba więcej pracować, tylko mądrzej pracować. Yy, bardzo fajną koncepcję biznesową Wam przedstawię i to Wy sobie zobaczycie, czy, yy, czy, czy możecie z tego skorzystać. Natomiast bra-, branża, w której bierzemy udział, jest to branża urody dietetyczna. Czy to jest właściwy biznes? Właścicielem Biedronki jest firma Jeronimo Martins z, z Portugalii i, i w Carrefourze pojawił się taki sklep Hebe. Słyszeliście o tych sklepach sieciowych Hebe? Z kosmetykami? Dokładnie to samo co Rossmann, może ładniej to wszystko y, zrobione, bo Rossmann już jest ileś tam czasu na rynku. Y, właścicielem jest Jeronimo Martins, czyli właściciel Biedronki. Właściciel Biedronki robi obroty w Carrefourze. Fajnie, nie? Dlaczego zainwestowali miliony dolarów? Dlatego, że to jest branża, która się będzie rozwijać i rozwija się cały czas. Bo nie wiem, czy ktoś z Państwa zna kogoś, chociaż jedną osobę, która chciałaby wyglądać młodziej. Znamy takie osoby? A znamy chociaż jedną osobę, która by chciała pozbyć się kilku zbędnych kilogramów. Też znamy takie osoby. No to jesteśmy w dobrym miejscu. Do dwa tysiące dwudziestego roku na pewno mamy niesamowity rozpęd i rozwój tej branży, więc y, bierzemy udział w tej branży. Natomiast y, średnio trzysta miliardów dochodów y, co roku jest w tej branży wydawane w różnych formach. Najwięcej to jest y, zabiegów y, w klinikach de facto urody. Y, po prostu bardzo dużo obrotów w tym, w tej materii jest, natomiast połowa z tych obrotów to są zabiegi kwasem hialuronowym. Nie wiem, czy macie świadomość tego. A Polska jest na pierwszym miejscu w Europie. Firma Wellstar jest od dziesięciu lat na rynku. Właścicielem tej firmy jest Christian Wisner. Magazyn Manager zobaczył nasz sukces, firm, sukces firmy w ubiegłym roku, która no, po dziesięciu latach działania na rynku nagle ponad tysiąc procent wzrost obrotu i dochodu. Co to takiego się wydarzyło? Także zrobił wywiad z, z właścicielem firmy i w grudniowym magazynie taki załącznik jest bardzo fajnie opisany jego pomysł, jego koncepcja i wizja rozwoju tej branży, w której bierzemy właśnie tutaj udział i mam okazję zaprezentować. Wspiera się tutaj fachowcami, doświadczonymi ludźmi, z którymi w tamtym roku wypuścił na rynek, dokładnie w styczniu ubiegłego roku, te produkty. Te produkty i pewien system dotarcia do klienta, o którym za chwileczkę opowiem.
Na początku o produktach. To, co zawiera urządzenie Body Lifter, nie jest to jakimś wynalazkiem. Wynalazkiem jest to samo urządzenie i opatentowane. Natomiast to, co jest w środku, to jak Państwo pójdą do kliniki urody i będą chcieli sobie zmodelować sylwetkę, to zabieg frekwencji radiowej kosztuje tam sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych. Można na taki zabieg, który przy jednym zabiegu tam od dwustu do pięciuset gram czystego tłuszczu usuwamy z organizmu, w zależności od powierzchni roboczej. Nie można robić tego codziennie, więc robimy co drugi dzień. Więc obliczając powiedzmy pięćset gram co drugi dzień przez cały miesiąc, możemy pozbyć się kilku ładnych kilogramów. Natomiast jeżeli pójdziemy na zabieg do kliniki, no, który kosztuje sto osiemdziesiąt złotych, a nasz budżet jest ograniczony, no to pójdziemy na takie zabiegi dwa razy w miesiącu, oczekujemy nie wiadomo jakich rezultatów, a te rezultaty nie nadchodzą, bo trzeba wydać konkretne pieniądze na te zabiegi, żeby były skuteczne. Ale to wtedy wiąże się oczywiście z finansową tutaj sprawą. Czy każdego na to stać? No nie. Więc firma opatentowała urządzenie, które tą technologię zawiera, można sobie robić sam, samemu w domu, a zabieg praktycznie nie kosztuje nic w zestawie startowym. A jak kosmetyki się skończą, no to kosmetyki do tego zabiegu kosztują euro sześćdziesiąt. Można robić sobie co drugi dzień w domu, przed telewizorem, zabieg na y, ciało. Czy to, czy to był, czy to jest dobry pomysł? Jak Państwo uważacie? Y, koncepcja jest taka, żeby każdy miał do tej technologii dostęp i żeby mógł skorzystać z tej technologii, a nie wydawać na to duże pieniądze. Oczywiście takie partie, takie problematyczne obszary na, na, na ciele również y, jesteśmy w stanie tym, tym urządzeniem so, sobie usunąć, popra- poprawić sprężystość tkanki skóry. Do tego urządzenia są jeszcze specjalne suplementy, które y, pozwalają nam y, oczyścić y, y, tą y, limfę z organizmu, ten, y, to wszystko, co się wytrąca w trakcie zabiegu, y, a także y, żel, który no, jest taką y, niezbędny do tego urządzenia. Jest to nasz system. Samo urządzenie nie działa, same, same kosmetyki też nie działają. Jest to wszystko produkowane spójnie. Urządzenie do, do twarzy. To jest drugie urządzenie, to jest, ja może tę głowicę zdejmę, żeby Państwo mieli taką różnicę. To jest urządzenie Facelifter. Zawiera cztery różne technologie, które są stosowane w, w gabinetach kosmetycznych. Nie każdym, bo to trzeba mieć taki dziwny sprzęt z wysięgnikiem, żeby, żeby komuś robić ten zabieg. A to wszystko jest w tym urządzeniu. Te technologie to najważniejszą technologią. Aha, tu jeszcze zdjęcie osób, które no, osiągnęły bardzo dobre sukcesy, jeżeli chodzi o, o urządzenie do ciała. W Polsce też już jest kilka osób, które mają się czym pochwalić. Także przejdźmy do urządzenia do, do, do twarzy. Krótko chcę to przejść, żebyśmy mogli tutaj dalej porozmawiać o koncepcji biznesowej. Urządzenie do twarzy zawiera cztery różne funkcje. Najważniejszą jest hialuron.
To jest naturalna substancja w organizmie, która z wiekiem, z wiekiem po dwudziestym piątym ży- roku życia zaczyna być coraz w mniejszym stopniu produkowana przez nasz organizm. Efektem tego jest to, że skóra wysycha, traci sprężystość, powstają zmarszczki i, no, i taki opadnięty policzek. Tym urządzeniem wprowadzamy kwas hialuronowy, który jest specjalnie skonstruowany, bio, biocząsteczkowy, dwucząsteczkowy, który osiada na różnych partiach skóry. Wprowadzamy w głąb, wmasowujemy tymi prądami jonoforezy. Ja nie chcę się tutaj na, na te czynniki pre, pierwsze roz, rozkładać, więc wprowadzamy ten hialuron w głębokie partie skóry. To jest beziniekcyjnie, więc nie jest jakieś szkodliwe, nie musimy mieć jakiejś fachowej wiedzy. Robimy taki sam sobie zabieg w domu bez żadnego problemu. Ja sobie w lutym kilka takich zabiegów zrobiłem, widziałem bardzo znaczący efekt na jednej połowie mojej twarzy, także wypróbowałem na sobie, znam osoby, które też używają tego sprzętu. Jest to, te, te urządzenia są w stu procentach skuteczne, to jest najważniejsze. Proszę nad tym się nie zastanawiać, czy tak tanie urządzenie może być skuteczne. Może w gabinetach kosmetycznych te urządzenia są za drogie do ich wartości, po to, żeby no, te zabie- na zabiegach się zarabiało. Wszystko, co potrzeba, żeby odmłodzić sobie twarz, te urządzenie zawiera. E M S to jest technologia stymulacji mięśni i te, tych mięśni policzkowych, które no, z biegiem czasu wiotczeją, zanikają, opadają yy, i, i nie biorą udziału przede wszystkim w naszej mimice twarzy, czy uśmiechaniu się, czy rozmowie. One po prostu są. Przyciąganie ziemskie działa i z biegiem czasu te mięśnie się tutaj zmniejszają. Stymulujemy, ujędrniamy, pod, jakby modelujemy swoją twarz. Trzecia technologia to jest również frekwencja radiowa, czyli te urządzenie w mniejszym stopniu zawiera tą technologię, które urządzenie ma do ciała. I tą funkcją modelujemy sobie twarz, czyli usuwamy podwójny podbródek. Jak mamy tutaj gdzieś takie, odłożył się tłuszcz, to możemy tym urządzeniem sobie to zmodelować. W zestawie startowym, który klient czy dystrybutor kupuje, są kosmetyki, więc te zabiegi nic nie kosztują. Jak się kosmetyki skończą, taki zabieg mniej więcej kosztuje około półtora euro. Uzupełnieniem tej oferty jest, jakby uzupełnieniem tej pracy na twarzy jest eye lifter. Jest to urządzenie, taki masażer pod oczy, w te delikatne partie oczu wmasowujemy kwas hialuronowy, który jest tutaj w tym aplikancie, w tym, w tej, w tym kartridżu.
I tutaj mikrowibracje włączamy i kilka takich ruchów po prostu delikatnie wmasowujemy w te partie. Nowością, którą przywieźliśmy w tej chwili z Monachium w, w niedzielę, jest urządzenie, które zawiera mikrowibracje, ale również jonoforezę. A jest na tyle nieszkodliwe, jeżeli chodzi o te partie pod oczami, a na ile skuteczne jest, to widzieliśmy wczoraj na, na kilku zabiegach. Jak potra- ja się czułem, jakbym był jakimś malarzem, który, nie, który gumką zmazuje zmarszczki, nie? Bo kilka posunięć, każde posunięcie coraz...
Zaczarowany ołówek.
Zaczarowany ołówek tak zwany, tak.
No, to się podoba.
Tu pod oczami w tych partiach po prostu czegoś takiego nie widziałem. To urządzenie mam od niedzieli yy, i... Siadajcie sobie tutaj. Te urządzenie mam od niedzieli i pierwszy raz wczoraj robiłem właśnie zabiegi tutaj koleżankom yy, i, yy, i po prostu się uśmiechałem. Z uśmiechem na twarzy. Efekty, które y, są już rozgłośnione od jakiegoś czasu, my mamy już w Polsce sukcesy pewnych osób, które te urządzenia stosują. No to jest na, na przykład taka Węgierka, która przed i po ma zrobione zdjęcia. Takie zdjęcia też będziemy my robić tutaj osobom, które zakupiły ten zestaw, no, które chcą oczywiście, które, które chcą, żeby sobie zobaczyć, jak wyglądały przed, bo jak widzimy się codziennie w lusterku, to nie widzimy, jak włosy rosną, tak?
Są. O właśnie.
Ale jak za tydzień byśmy się zobaczyli, to już widzimy, że, że mamy odrosty. Więc dobrze jest kontrolować to w, w ten sposób. W klubach urody również takie są zdjęcia na, na ścianie, po prostu po to, żeby komuś pokazać, jak te efekty wyglądają, żeby ktoś też miał wyobrażenie, jak może sobie tutaj poprawić urodę, znaczy wygląd. Natomiast ta osoba była bardzo sfrustrowana, ponieważ trzy lata temu poddała się zabiegom operacyjnym. Miała operację robioną na twarzy, dużo zapłaciła. Kwas hialuronowy, botoks, różne tego typu historie. I po trzech latach po zabiegu była strasznie sfrustrowana, nie wychodziła do ludzi. Znajomy pokazał jej produkty, zaczęła używać po kilku tygodniach. Jej twarz wygląda, ta jest całkowicie inną osobą. Czy Państwo lubicie coś sprzedawać?
O, lepiej.
Może odwrotnie, tamto zgasić, a to zapalić.
Nie, nie, właśnie.
Dobrze.
O, teraz.
No. A to zapalić?
Yy, ale nie, za ciemno jest.
Ale tu, ale tu zapalić, to, to tu o, u nas zapalić, o tak.
Nie, nie, tu zapal. Czy Państwo lubicie coś sprzedawać? Niekoniecznie, prawda? Yy, więc yy, jak powstaje sprzedaż naszych urządzeń, naszych produktów? W jaki sposób my sprzedajemy? Jest to system Social Club Selling, system klubów. Firma w Niemczech w ubiegłym roku pierwsze swoje urządzenia pierwszej generacji do jonoforezy, takie urządzenia, sprzedawała w salonie kosmety- fryzjerskim. Znacie jakiś salon fryzjerski?
Mnóstwo.
W takim salonie zapraszali klientów takimi bezpłatnymi voucherami. Każdy z nas lubi dostawać prezenty. Każdy z nas też lubi, lubi rozdawać prezenty, więc nie trzeba się uczyć, żeby komuś dać prezent. Prezent na bezpłatny zabieg kwasem hialuronowym o wartości stu dwudziestu złotych. Mam możliwość Tobie wręczenia za darmo. W klubie tu i tu, nowo otwartym, nowe technologie. Pierwsze sto osób dostaje za... Mam kilka voucherów, akurat mi się udało pozyskać. Czy byłbyś, byłabyś zainteresowana, żeby z tego skorzystać? Kto by był zainteresowany skorzystać z zabiegu bezpłatnego?
Każdy chyba.
No. Tak samo zabieg na ciało, tak? Czy chcesz y, skorzystać z zabiegu modelowania sylwetki? Usunie się kilka zbędnych tutaj y, gram tłuszczu. Zabieg o jakiejś wartości jest bezpłatny. Przychodzą klienci, którzy się rejestrują. Oczywiście voucher jest ważny dwa dni, więc trzeba się szybko zarejestrować, żeby zabieg nie przepadł, ten bezpłatny. Przychodzą klienci do takich klubów. Co to jest klub Beauty Style Club firmy Wellstar? Każdy może taki klub otworzyć, nie trzeba być kosmetykiem. To jest miejsce, w którym klient czuje się dobrze, gdzie jest miła obsługa, która się uśmiecha do tego klienta i rozmawia o tym, o jego, o jego tutaj potrzebach, tak? Jakie ma potrzeby związane ze swoją urodą, co, co by chciał poprawić, ile do tej pory wydaje na pieniędzy na kosmetyki związane ze swoją urodą, jakie zabiegi stosował. Mamy takie fajne ankiety, które wypełniamy z klientem w takim klubie. Powstaje tam słupek jakiejś kwoty, tak? Ile klient wydaje do tej pory, a ile by wstaje, w stanie był wydać miesięcznie na swoją urodę, gdyby widział znaczące poprawy i efekty. Dokończymy ankietę na koniec, później przechodzimy do testowego zabiegu i przed zabiegiem jest skaner prawdy. Skaner prawdy to jest takie urządzenie, które nam skanuje za-, zawartość podskórnej wody. Mimo tego, że klient nam mówił tutaj, że używa jakichś kremów ze złotem, srebrem czy platyną, z hialuronem, nieważne, to te kremy zostają na tej pierwszej warstwie, one w głąb się nie przedostają. Więc zobaczymy, jaka jest prawda tutaj, ile pana, pani skóra ma lat. No jak mniej, mniej niż pięćdziesiąt to jest źle, jak mniej niż czterdzieści to jest tragicznie, jak mniej niż trzydzieści to badamy puls, czy żyje. Przeważnie ile jest?
Trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa, cztery, dwadzieścia dziewięć. No to zapraszamy na... Zapis-, zapisujemy oczywiście w tej ankiecie, nie? Tak wygląda y, sprzedaż w klubie. Zapisujemy w ankiecie ten zeszyt, y, znaczy ten, tą, ten wynik i przechodzimy do zabiegu. Za chwileczkę takie zabiegi tutaj możemy dwa, trzy, cztery, jak będą osoby zainteresowane, wykonać. Zobaczycie na własnej tutaj skórze. Oczywiście jest to nieszkodliwy zabieg. Y, I, i sobie zobaczycie, jakie są efekty. Już po pierwszym zabiegu widać znaczące efekty. Po pierwszym zabiegu. Zgadza się czy nie, nie zgadza się? Wczoraj były robione zabiegi.
Na końcu, po zabiegu, zabieg trwa sześć minut dosłownie. Oczyszczanie trzy minuty, będziemy mogli to zobaczyć sobie, po, po czym zmywamy to, ten żel, który służy do oczyszczania. Nakładamy kwas hialuronowy, urządzenie wprowadzamy go i na końcu badamy, ile po. Ile po było? Dwa razy więcej?
Dwa razy.
Czasami trzy, nie? Prawie dwa i pół raza. Po zabiegu oczywiście jest to pierwszy test, drugi, który też zanotujemy tutaj oczywiście przed, po. Drugi test notujemy dotykowy, tak? Czy widać jakąś tutaj poprawę, jakąś jędrność tej, tego miejsca y, zabiegu? Oczywiście zawsze to widać, więc y, notujemy, że tak. Trzeci test to jest test lusterkowy. No i to jest taki najfajniejszy test, bo wtedy są emocje. Wtedy są emocje i powstają pytania, ile to kosztuje? Wie Państwo, w sumie nic nie musi Pani za to zapłacić. Tylko zamiast stu dwudziestu złotych tam, gdzie Pani do tej pory wydaje, rata urządzenia kosztuje sto dwadzieścia złotych miesięcznie. Razem z kosmetykami. Jak ktoś wydaje więcej, to proponujemy mu taki zestaw, który zawiera osiem kremów, osiem maseczek, osiem kremów na noc, cztery kwasy hialuronowe, cztery żele detoks, cztery te żele. Te kremy wtedy są tańsze, pięćdziesiąt procent są zrabatowane, ale w tym większym, pełniejszym zestawie yy, wychodzi taniej. No jeżeli ktoś wydaje pięćset złotych miesięcznie na kosmetyki albo napisał, o jakbym był, jakby był efekt, to bym wydawała pięćset złotych. No to nie musi tyle wydawać, bo rata na ten cały zestaw na dwa lata kosztuje dwieście siedemdziesiąt złotych. Na dwa lata urody. Jeżeli ktoś mówi, że to za drogo, no to pytamy się, czy za dwa lata też chce młodziej wyglądać. No też. No to taki zestaw na dwa lata. A jak nie, to zestaw podstawowy za sto dwadzieścia złotych. Klient, który nie jest zainteresowany jeszcze nawet tym za sto dwadzieścia złotych, albo no nie jest to na jego kieszeń, mało wydaje, albo nic nie wydaje, no to firma chce, żeby każdy klient był zadowolony i możemy mu zaoferować takie urządzenie pierwszej generacji lub ten wspomniany iLifter, który likwiduje te zmarszczki w okolicy oku, oczu. No i ta rata za te urządzenie to jest osiemdziesiąt złotych miesięcznie. Czy to by była dobra propozycja? No dobra, albo nie. No to proszę jeszcze przyjść na jeden zabieg albo dwa. Trzeci dostaje gratis. Kosztują osiemdziesiąt złotych. Pierwszy był bezpłatny, ale następne zabiegi są po osiemdziesiąt złotych, ale jak przyjdzie na dwa, to trzeci jeszcze ma e, darmowy. No i wtedy nie ma siły, że taka osoba no, nie będzie chciała tego kupić. A jak nie, no to okej, nic się nie stało, prawda? Tak wygląda system. Jak Wam się to podoba?
I teraz Wam powiem coś ciekawego. Tych klubów w Polsce jeszcze nie ma. W Niemczech jest ponad trzysta. Firma jest od stycznia tego roku w Polsce. Przez trzy miesiące poszukiwała dystrybutorów, osób, które chcą na tym rynku zaistnieć i, i zarabiać z tego rynku. Od kwietnia jest, ruszyła sprzedaż, więc już mamy cenniki, znamy ile co kosztuje, ile kosztuje rata na urządzenie. Są całe cenniki, marża jaka jest na urządzeniach. Natomiast w Polsce ma być otwartych takich tysiąc klubów w tym roku. Właścicielka klubu w, w, w Słowacji, tak, byliśmy w Monachium teraz na takiej du-, dużym spotkaniu dystrybutorów, zdobyła wszelkie rekordy. Jej klub robi obroty czterysta tysięcy prawie w miesiącu. Obroty.
Euro?
A ona zarabia trzydzieści ponad tysięcy.
Ale w jakich walucie? Euro?
Ja przeliczają na złotówki, nie? Na złotówki. trzydzieści tysięcy z jednego swojego klubu. Tysiąc po-, klubów powstaje w Polsce. Pytanie, ile chce...
Ile, powiedz, ile trwało dojście do tego poziomu obrotu, bo to jest ważne.
Pierwsze dwa tygodnie po otwarciu.
Dwa tygodnie.
Pierwsze dwa tygodnie.
Po dwóch tygodniach otwarcia klubu.
siedemdziesięciu pięciu klientów kupiło sprzęt. Oczywiście co godzinę byli dwóch, trzech klientów, którzy na fotelach testowali, były robione zabiegi, sprzedaż. Takie są y, możliwości i taki są, taki jest cel firmy w Polsce. Tysiąc klubów do końca roku. Ile tego, tych klubów będzie y, waszych, to są osoby, które zostaną na drugiej części, bo o tym będziemy rozmawiać. Y, a kto jest zainteresowany zabiegiem, to też za chwileczkę takie osoby proszę się zgłosić. Zrobimy zabieg, zrobimy, y, przedstawimy, jak można to już otrzymać, mimo tego, że jeszcze nie mamy takiego klubu w Zielonej Górze, w, w Gorzowie, nigdzie w Polsce nie ma takich klubów. Już od maja takie kluby powstaną. Każdy może taki klub otworzyć. Co to jest klub? Miejsce, w którym klient się czuje dobrze, jakieś łóżeczko, fotelik, e, sofa do rozmów ze stolikiem, miłe otoczenie, kwiaty może tak, e, i, i cały klub. E, natomiast takich klubów będzie docelowo w Europie do dwa tysiące piętnastego roku dwadzieścia tysięcy. Więc możemy zarabiać nie tylko ze swoje, ze swojego klubu, ale jak koleżanka w innym mieście albo w naszym mieście otworzy swój klub, to również możemy z tego klubu zarabiać. System prowizyjny jest tak skonstruowany, że to my budujemy rynek zbytu firmy i każdy za, ten, za tę budowę tego rynku zbytu y, otrzymuje y, profity. I to nie jednorazowo, tylko stale. Czyli to, co wcześniej mówiłem, co to jest dochód pasywny, jak można y, z tego skorzystać, jak można mieć ten styl życia, kiedy ma się i czas, i pieniądze, a nie tylko pieniądze i nie ma czasu się y, korzystać z tego, że ma pieniądze.
Social Club Selling jest to sprzedaż prosta dla każdego. Tak jak mówiłem, nowa osoba, która chciałaby dorobić, czy znacie takie osoby, które chciałyby dorobić kilkaset, kilka tysięcy złotych miesięcznie? Może w euro powiem, kilkaset euro miesięcznie dorobić do, do swojej wypłaty? No to ile taką osobę nauczyć regułki, jak może rozdać voucher? Jeżeli znamy takie osoby, to one będą zrzeszone do naszego klubu. One będą chodziły, rozdawały vouchery, czy jakiś fajny stoliczek taki firmowy, firma ma też takie stoliczki w Fokusie, tak wystawiony, wzbudza zainteresowanie, ludzie podchodzą, pytają się, każdy ma swój, swój pomysł na to, żeby do swojego klubu klientów przyprowadzić. My takie osoby szkolimy, właścicieli klubów. Właściciele klubów szkolą tych dystrybutorów, którzy rozdają vouchery i w ten sposób się to odbywa. Więc prosta sprzedaż jest dla każdego. Natomiast wyszkolone osoby w klubie prezentują ten sprzęt i sprzedają. Nowe osoby się uczą, chodzą na szkolenia, mamy też fajne szkolenia, także z tego będziemy korzystać. Sprzedaż jest natychmiastowa. Od pięćdziesiąt procent testujących kupuje od razu. Jeżeli takie vouchery wystawimy gdzieś w jakiejś gablocie, to będą przypadkowi klienci przychodzić, ale jeżeli my wyszkolimy tych dystrybutorów, jak mają i do kogo mają y, powiedzieć jakie słowa, no to ta skuteczność będzie większa i y, jest aż pięćdziesiąt procent. Czyli co druga osoba, która przychodzi na takie party do klubu, kupuje sprzęt. Bezpośrednio i wygodnie, czyli nie musi mieć przy sobie portfela, wystarczy dowód osobisty od dwudziestu jeden euro raty, bo za te urządzenie srebrne, więc myślę, że to są nie jakieś kwoty niebagatelne, które nie mogłyby być do zaakceptowania. Wysoce lukratywna ta sprzedaż jest bez magazynowania. My pokazujemy sprzęt, zamawiamy firmie, firma wysyła bezpośrednio do klienta, wystawia rachunek. Nie musimy tego kupywać, sprzedawać, nie musimy refakturować. To wszystko się odbywa poza nami. My dostajemy tylko prowizję z marży za tą sprzedaż. Oczywiście koszty zatrudniania pracowników również nam odpadają, bo to firma ma stosunek pracy z tym dystrybutorem, umowę podpisuje się z firmą, a nie z nami. I jeżeli klient bierze na raty, dla nas to nie jest istotne. Od razu mamy całą prowizję wypłacaną za tego klienta. Klient bierze na raty, ale bierze na raty w banku. Ponad dwieście pięćdziesiąt otwartych klubów i tysiąc procent wzrostu firma miała w dwa tysiące trzynastym roku. To samo robi w Polsce. No to wygląda na przykład jeden z takich lepszych klubów w Berlinie. W samym Berlinie jest osiemdziesiąt klubów Wellstar, a obrót, który one generują, to jest y, większy niż McDonaldy mają w Berlinie. czterdzieści McDonaldów jest w Berlinie, mają, firma Wellstar ma większy obrót. Więc za inwestycję, która jest nie, niewielka w tej firmie, y, można być y, częścią i mieć, zarabiać takich obrotów z takich udziałów. Ale bardzo ładny, nie? Wyposażony, cztery łóżeczka, tam jest duża moc przerobowa.
Może o tym zabiegu teraz.
Tak, teraz bym zaprosił właśnie kogoś, ale tutaj też światełko by się przydało jeszcze dodatkowe.
Proszę bardzo.